Ej, jest problem. Chodźcie szybko.
Kuba, widzę, ewidentnie nie chcesz wygrać tej gry.
Ale nie, jest problem. No zaciąłem się w drzwiach, zobacz.
Susana, a ja byłem za tobą, nie? Jak to jebło.
Powiedz mi, kurde, Kamil, że to masz, nie?
Nie.
Cześć, co tu się odpierdala? Ja się kurwa obraziłem, nie? Nie wiem czemu, ale płakam, kurwa, co tu się odpierdala, nie?
Ja pierdolę, za mocno, kurwa. O kurwa.
Bardzo pyszna kawa.
Co?
Bardzo pyszna. Batman Kawosz. Nie znasz Batmana Kawosza?
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
To jest moja mama łyga w tym momencie.
Najpierw kurwa imbas z Korwinem. <laughs> Teraz usuwający na ty. <laughs> Te wojewódzki.
Ale ja myślę, że powinniśmy zrobić teraz taki filmik, jak jesteśmy w menu. 20 minut najlepiej.
I go usunąć.
I po...
O kurwa.
<laughs> Ała.
Oj, ten papież usuń to.
Dobra, gramy jeszcze jedno.
Ale będzie komunikacja, czy... O, <laughs> właśnie.
Adi w tym czasie z psem poszł, nie?
Ustawił Kuba na autopilot i tyle.
<laughs> Była na autopilot.
Czarny. Czekaj na czarnego.
Co, Warcik?
Mówię, że nagrałem wszystko do momentu twojej śmierci.
No ale kurwa łysy usunął.
Mierdzi?
Co, powiedziałem coś złego na nas, to straszne, kurwa, ból hu hu.
Co? Się!
No kurwa mać, nie? Człowiek się tu produkuje, kurwa, śmieszki, graszki, a ten to usuwa, nie? Ci kurwa kwiknę następnym razem.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Co się kurwa nie denerwuj?
Z mojego się weźmie, do twojego włoży.
Muszę przyznać, to jest od lepsze, co się odkurwiło dzisiaj.
A i my lądujemy gdzieś?
Że lecimy na Sewernę, tak?
No to <laughs> dobra, lećmy tam.
A chuj.
Dobra gratka.
Nie, ale serio to zrobiłeś?
Dobre, pomarańczowe.
Dano, no.
Tak z ręką na sercu?
A może w dupie?
Czy to jest taka petarda troll, nie?
<laughs> Coś mi się wydaje, że chłop siedzi za cicho i może to być prawda.
Adi już kurwa system przewraca do tego dnia, żeby to odzyskać, nie? Nie, łysy, usunąłeś się!
<laughs> O kurwa, już łysy poszło.
Już my w kurwę, nie? Już zaraz będzie Adrian.
Najlepszy pomysł, najlepszy mem. Adi się nie obraca.
Co tu się odpierdala?
<laughs> Kurwa, muszę się przejść.
Zrobił rundkę po Discordzie.
Po Discordzie?
Boże święty, ale kurwa dobre pomarańczowe jak chuj.
Dobre.
Ja się spokałem, nie?
Pomarańczowe.
O kurwa.
Gdzie on kurwa w ogóle? Ty może on z nami nie gra po prostu. To ja tu gadam do niego. Jesteś!
<laughs> Jeszcze kurwa nakrzyż do niego na tym tesie.
Proszę, proszę. Proszę.
Na domofon zadzwoń.
Nie, Adrian. Halo.
Alko. Chodzi twoja dupa pojanko.
Hulk odsłoniłem.
<laughs>
Nie mam czasu, idę robić sianko.
Halo.
Jakie kurwa sianko, ty?
O kurwa.
Świat daleko jeszcze.
Ale co? O nie, to sorry, to przepraszam, cofam.
Nie no serio, gdzie on kurwa zniknął?
Stop Makao, karta stop.
To jest w ogóle na tesie? W sumie nie słyszałem, że user has left your channel.
Nie wiem. Ja wam mówię, to jest przewracanie systemu, nie?
Oh, kurwa.
Ale chodzi, nie? Tylko się nie odzywa, obraził się na mnie.
No co, idzie? O kurwa!
Co to?
Na dole czarny pod tobą jeden ziomek chodzi.
Aha. Już nawet nade mną.
No to fajnie, niech se idzie, ty, jak on nie żyje.
A w ten sposób.
Już jestem. Ach, coś się działa, jak mnie nie było?
<clears throat>
Nie, nic się nie działa.
Nic się nie działo. A jemu się chyba mikrofon zepsuł, bo się nie odzywa.
Tak, na pewno.
A! Zdycham.
Ja też. Ja też zdycham. Blisko się tak pilnuje.
Paulina, Adrian się na mnie obraził. Co ja mam teraz zrobić? Powiedz mi. O! Czarny. Czekaj na czarnego.
Co tam, Warcik?
To ze SpongeBoba.
Spongę?
SpongeBob.
Bongę Bobę.
Boba.
Kto ananasowy pod wodą ma dom. SpongeBob, kanciasto, porty.
No nieźle.
Aha.
No widać, że ogląda.
A wszystkie wy tak oglądacie codziennie Dragon Balla, przepraszam, co niedzielę Dragon Balla, a ja co niedzielę
Widzę, że nieźle masz na chacie.
No ale to jest Dragon Ball, a ty
SpongeBob.
Panuj Dragon Balla, ty.
oglądasz kurde gąbkę, nie? Wiesz, rozumiesz, nie?
Ej, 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 ej. Ale proszę szanować Dragon Balla.
Mój chłopek chociaż się ładuje, wiesz, włosy zmienia, coś tam je, nie?
Nieźle, jak twój chłopak się ładuje.
No, energią, mocą.
Kuba. Nie wnikam czym dokładnie.
To prawidłowo, no.
Ki.
A wasz wchłania wodę, nie?
I jak wielka, albo jak duży potencjał wchodzi w tego typa, nie?
I zmywa gary.
Ty oglądasz też, z czego dobrze pamiętam, Dragon Balla.
Oglądam, ale nie fascynuję się, że on się ładuje.
No ja też się nie fascynuję, tylko chciałem taki argument podać dość sensowny.
Nie, właśnie powiedziałeś, że się ładuje.
No dobra, chodziło mi o to, że wiesz, porównujemy
Jakub.
Że się
Czepiasz się szczegółów.
gąbki, nie?
ładuje.
Jakub, uspokój się.
Jest Michał.
Pełny jeden
Michał
Dobrze. Dobrze, Michał.
<laughs> Jakub, uspokój się, Michał.
To jest pseudonim artystyczny.
<laughs>
Nie zdradzę, jak ma na imię.
A to wszystko przez SpongeBob.
Mój pseudonim artystyczny to jest
Co to tu było? Co to tu?
Nie,
Mistrz Całka.
Co ty chciałeś zrobić? Halo?
zauważ, co? Ja nie...
No, widziałem to.
Ja tylko krecika udawałem, wiesz.
Ale no.
Co?
Najpierw jedenów się ładuje, potem udaje krecika.
Ale wy tu robicie jakieś...
No stary przyszedł i chciał mi tutaj
Nic nie chciałem wejść w ogóle.
ukraść, kurde, plecak.
Co?
Niech ci odda benzynę.
Wachę.
Za benzynę.
Ale widzę, że cię trochę boli to, nie?
Tak, hajda. Jesteśmy pod
To jak cię boli, to ja cię najmocniej przepraszam.
Ale nie boli mnie to.
Też nie przepraszałem szczerze temu.
Dałem punkt.
Tak myślałem.
Mam radę, nie? I can do this, ale jest. Jest problem. Gorzej.
On już puka do drzwi.
Ja już go raz schowałem. <laughs>
<laughs>
Coś ty zrobił?
Przepraszam!
Coś ty zrobił, ty!
Chcę zestaw pierwszej pomocy.
To jaki frajer!
Przepraszam. Przepraszam.
No, luneta X4.
Chodzisz czy nie?
A ty.
Zielonych.
No całkiem nieźle, nie powiem.
Szkoda, że nikogo nie zabiłem.
Ja jednego.
Co chcesz niby wywalić? Tą spermę, o, nie wiem, ojca z dupy brata? Brata? Aha.
<laughs> No nie. Tak. Siema, jadą, jadą z orężadą.
Siema, Eniu.
Czarny. Czekaj na czarnego.
Co tam, Warcik?
O, patrzę, znalazł celownik.
Za trzy.
Okej.
<laughs>
Stopnij.
Ja zgłaszam oficjalny protest i sprzeciw wobec przemocy w drużynie.
Wypierdol z klanu Grace'a.
Ty kurwo.
Wziął mnie rozstrzelał.
<laughs> Nawet nie wiedziałem, czy trafię. Czy czekaj cię wskrzeszę już.
<laughs> Nie złapiesz mnie.
<laughs> Dobra.
Żywcem mnie nie weźmiesz.
<laughs> Nara.
Dopóki ciepły, to może. <laughs> Hehe.
Nie no, stój, już cię wskrzeszę.
Nie warto.
Masz jakieś leczenie?
Nie?
Ja też.
Ja pierdolę.
Także się gra.
Nie no. Co
Fajnie mi
Ja mam
jest?
podniosłeś. <laughs>
dwa zestawy pierwszej pomocy.
Co?
Ja pierdolę, co to się od Pawla.
Chciałeś już masz, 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 weź, poczęstuj się, a to nie.
Masz, poczęstuj się.
A to nie dla psa kiełbasa. Dla nauki. Michu cię potem podniesie.
<clears throat>
Jak giniesz w aucie, to nie coś tej kamizelki.
Siadaj. Siadaj.
Zaczyna się. Ta <laughs> cisza.
Za co? Za co dostałem? A skąd ja mam wiedzieć, kto cię uderzył?
Ta cisza. To było widać te podniesione ciśnienie już powoli.
To pan opona.
Ta cięciwa zaśpiewa tango.
Dobra, siadaj, jedźmy, zagrajmy to na poważnie, bo ciągle tylko żartujecie sobie.
No.
Serio mówię, no nie rzucałem, ja kieluję z was.
Słyszę strzały.
No.
No kurwa, czemu do mnie strzelacie wypadało jebane?
Ja autentycznie myślałem, że to jest przeciw.
Co? Ej, co? Co? Z który? Ty?
Nie, ten za tobą.
Który, kurwa?
Ty?
Który? Do mnie nie patrz nawet.
Który? On.
No kurwa, zobacz, ile ja mam HP, po chuj miałbym jeszcze jakieś strzelać.
Co masz za broń? Czekaj. Shotgun. A ty co masz?
Pistolecik z tłumikiem.
No to byłeś ty.
Patrz, jak ucieka.
To byłeś ty.
Ja, jak z shotguna do ciebie strzelił, a do mnie byłeś ty.
Czysty chaos!
Ale tak czarny spierdzielił do budynku.
No.
Dawaj, idziemy.
Nie ma hopa.
Czarnutky.
Chodźcie, idziemy.
Ej, Adi, coś masz na plecach.
Czarno.
<laughs> Coś masz na plecach.
Wierzę, ale...
Jebny.
Dwa.
O, kto to tak strzela? Ej. <laughs> Co?
Co ja?
Dobra, ej, dobra, podnieś.
Dobra.
Czarnutki, czy ty wszystkich rozjebałeś?
Nie.
<laughs>
Warto było.
Ale wiecie, co jest najlepsze? Że ja z shotguna mu głowę zajebałem. <laughs> Czarny. Czekaj na czarnego.
Co tam, Barcik?
Oj.
Co my w ogóle robimy, nie? Ej, scena z Króla Lwa mi się przypomniała. Proszę cię, zatrzym się tu.
No.
No błagam cię. Ja muszę.
Idzie Mufasa.
Tylko nie wiem, kto będzie płakał za mną.
Rafiti idzie.
Aha, a on odjechał, nie? Zostajecie w pizdu samego.
Bo on robi krąg życia. Dalej, Michał, zrób królowa.
Idę lwa robić.
Ej, zepsułem motorówkę. Tu nie ma wyjścia.
Specjalnie to zrobiłeś.
Tu nie ma wyjścia.
Jak ja tam wejdę teraz bez motorówki?
Podskoczysz. Patrz, zadziałało.
Puść mi ktoś ten. Króla Lwa.
Adam.
Na VHS czy DVD?
Adam. Wow, zabimbałe!
<laughs> Czekaj, to ci puszczę.
Zapój. I skoczył.
A po prawej nie ma gościa czasem?
Jaka druga?
Halo? Jest gościu po prawej, na samej górze, Adi.
Nie wiem, jest tu druga motorówka.
Na skale.
Strzela do Micha. Albo do ciebie.
Nie.
Na samej górze NK, jak popatrzysz.
Na skalę. Jakie K, kurwa.
Jakie NK?
Ene.
N. No ja pierdolę, już do mnie strzela. Przecież ja jestem friendly, o chuj mu chodzi.
Ale
Powiedz przez mikrofon, może nie wie.
on przy tobie widzi gwiazdkę, czyli myśli, że jesteś agro.
Ale jak go robię, kurwa, jak krokodyl jestem.
Krokodyl Dundee.
On nie wie, co się dzieje, nie?
Wjeżdża biała mewa.
Mówi, kurwa, idzie na mnie. Adi, serio, weź go ściągnij.
Gdzie jest nawet?
Na samej
Ja
Dlaczego?
górze nad tobą.
pierdolę na górze. Nie, no chłop mnie... Nie. Nie.
A ja ciebie nie potrafi trafić, nie?
No bo ja jestem jak, kurwa, ten tiger.
Łódź.
Woods?
Bonzo, lol.
Lol. To trochę smutne, że porównaj swoją żonę do kurwa kobry. No, Adi widzę taki trochę eksplorator. Chciałby studiować chyba na Politechnice Śląskiej, bo ogląda...
Sam se go położę, nie? Czarny. Czekaj na czarnego.
Co tam, Barcik?
I nogi wypadną.
Się połamałem.
No szybko, bo oni są na górze tutaj. Nie.
Jak zaraz bułę dostanie, to tyle będzie.
A few thousand years later.
Leczę.
Wsiądziesz dzisiaj?
Leczę się.
I zaraz mi znowu brakuje paliwa.
Oś zrobił teraz!
Zaufaj.
Porobił!
Zaufaj.
A
No.
Nara.
<laughs>
Przecież wysiadłem!
ja...
Nie, to jest drugi wybuch w dzisiejszym dniu. Za mną, mój batalionie.
Dla siebie. Do mnie moja deska.
A batalion nie ma jakoś więcej osób, czy coś?
Co?
Batalion nie ma jakoś więcej osób, czy coś?
To. To.
Okej.
No kurwa, ja tak
To.
Taki batalionik.
powiedziałem i koniec, nie? Batonik taki.
Batalionik.
Taki kurwa batonik.
Batalioneczek. Batalionuś.
Kwikłem z batoników.
Pachę.
Ja się śmieję, dopóki ktoś do mnie nie strzela.
Kurwa.
Strzelają do mnie.
Debilu. Jak do ciebie strzelają? Jak ty mnie strzelałeś?
No do mnie... No typie strzeliłeś do mnie, to ci oddałem.
Aha! Stałem do ciebie plecami, gałganie.
Kto go zabił?
Kto cię zabił?
Jakiś...
No ty mnie zabiłeś.
Nie, gościu z pleców.
Dan! Dan Kular.
A.
Aha, ja też dostałem.
To on do mnie strzela, ja myślałem, że to ty.
Ja pierdolę. A, se ci pego, Melisa, Melisa. Wypij se kutasa.
Ha, ha.
Ale co ty myślisz, że ja nie powiem luźne, kurwa, dlatego, że nagrywasz? Co ty sobie myślisz, że będziesz ograniczał moją wolność słowa?
Właśnie, co ty sobie kurwa myślisz? Kim ty kurwa jesteś, pajacu? Ręce do góry.
<laughs> Piw paw. Co, nie lubisz indyków?
Nie ma. Ale lubię, dobre słowo.
Się nie, wolę kurczaki.
To mięso praktycznie.
Jest dość suchy. Jednak kurczak jest bardziej taki mokry, wilgotny.
My mówimy o jedzeniu?
No.
<laughs>
Ty kurwa tupiesz te koguty wszystkie.
Ojej.
Co?
<laughs> Przesada, ale bawi.
No mówisz, że kurczak bardziej wilgotny, to nie wiem, o co chodzi, nie? Tak pytam.
No bo pluję w te ciczko tam, tfu.
Piersi. Piersi.
Wilgotny.
<laughs> Kurwa.
Kuba jak tam skurwia, nie?
Ja cię dupię.
Chłopa nie ma, nie?
Ale z ciebie tak kwicie, kurwa.
Sprzedany.
Tfu!
500 zł sprzedany. Szkoda więcej.
500 plus do gęby, co se robi, kurwa. Przesada.
Czarny. Czekaj na czarnego.
Co tam, Barcik?
Adrian, wsiadaj.
Wsiadaj, Adi.
Ardian.
Ja szukam życia, odejdź.
A nie mogę strzelić w kierowcę, jak jedzie. <laughs> Beka.
Strzelcy w ryj.
Ej! Ej! Co?
W ciebie mogłem.
Dobra.
Słabiutko.
Ej! No nie strzelajcie się. Ja się tak wychwalę, że mnie nie zdążysz uleczyć.
Co tu się stało?
Ty kurwo, ty!
Ej, ale celowałem Fadika, nie?
Ja się wychwalę, nie zdążysz mnie uleczyć. Zajebię cię normalnie.
Czy wy znowu zajebaliście Micha?
Kurwa!
Permanentnie.
Zdech!
Co za pedał, nie?
Teraz bierze i go szabruje i nara.
Kurwa, dziwko jedna.
Chłopaki, nie dobra nara. Z wami to bardziej niebezpiecznie niż z przeciwnikami.
Ja zgłaszam formalny sprzeciw do SLD.
Zgłoś to do prokuratury. Rozpatrzy sprawę
Prokurator ci da w dupę?
Ten tu sobie w ogóle gdzieś pojechał, nie?
prokurator generalny dziura w dupie.
Z czarnym to niebezpiecznie.
Nie no, czarny, kurwa, ty oficjalnie jesteś wyjebany z tego klanu, nie?
<laughs> Wypierdolcie z klanu.
Najpierw gada, o nie mogę strzelać do kierowcy, a potem jak mi tubę sprzeda.
To bo nie mogłem, ej,
Ale mogłeś strzelać do wszystkich, kurwa, myślisz
ale nie
To na bank celował we mnie i dostałeś...
jednego łysego, jednego grubego, wybrał mnie, nie?
Aj, ale naprawdę przysięgam, że celowałem Fadika, nie? Bo mnie wkurwił w tym aucie, naprawdę.
Wiedziałem, że celował we mnie przecież.
No Adi się, kurwa, pewnie uchylił za mnie. Siadł mi na kolana, kurwa, przed kierownicą.
I robił lodowco.
Co?
Nie wiem nic na ten temat, co? Spoważniała teraz sytuacja? Czarny.
Co tam, Barcik?
Czekaj na czarnego.
Łuki, za tą górką jest moje auto, tylko że bez gazu.
To mi się przyda, to ja będę pchał.
Kurwa, Kamil, jaki ty jesteś dzisiaj pomocny, nie?
<laughs>
Przy mnie nic nie znajdziecie, jest też auto tam, ale nie ma wachy, nie?
I generalnie rzucam smoka i się nie przyznaję do tego.
To nie byłem ja.
No i w sumie opon też już nie ma, bo zajebali mi.
Jednej opony. O!
A tam też jest jakieś auto, które jest twoje?
Te
To po lewej,
Szybko.
po lewej.
To gdzie nie ma wachy.
to po lewej, to po lewej.
Te?
Po lewej!
Do tego, tym nie ma wachy. Do tego drugiego biegnij. Do tego...
To po lewej!
Typie, dymi się bez wachy jest.
A kurwa, od kiedy się auto dymi, jak nie ma wachy, nie?
Tutaj, to, do tego wsiadaj.
Generalnie dymi się, jak do niego strzelali.
Wsiadaj do tego auta i jedź szybko.
A ona chyba już nie jeździ. <laughs> No, <laughs> żeby mi nie no.
Czarny. Czekaj na czarnego.
Co tam, Barcik?